Cześć, ja jestem Gerard. Witam Was na kanale To Tylko I T. Dzisiaj rozpocznę nową serię, nową serię podcastów na kanale. Mianowicie e, serię, którą nazw- nazywam Think_Bike. E, możecie się zastanawiać, co na kanale o I T, technologii i o Apple robi seria o rowerach. Osoby, e, które mnie znają, mogą te osoby też mnie obserwować na Instagramie, które mnie nie znają osobiście, wiedzą, że amatorsko trenuję kolarstwo szosowe. Bardziej takie hobby. Lubię czasem pokręcić tym rowerem po okolicy. Czasem też zawitam na M T B do lasu, a niekiedy pojawię się na torze w Pruszkowie. Na torze kolarskim Arena Pruszków. Polecam bardzo serdecznie tor. Nie mógłbym rozpocząć tej serii e, inaczej niż od właśnie tego podcastu. Czyli tak jak w tytule e, postanawiam wam zaprezentować, postanowię, postanowiłem wam zaprezentować moją subiektywną opinię, e, dlaczego kolarstwo to ciężki sport. Zapewne nie zawrę tu wszystkiego, wszystkich aspektów, które, przez które tak uważam. E, aczkolwiek może jeszcze kiedyś pojawi się jakiś podcast o tym, dlaczego ja zacząłem trenować kolarstwo szosowe. Zacząłem jeździć na rowerze szosowym. Na wstępie tego podcastu pragnę zaznaczyć, iż nie jestem profesjonalistą i zapewne nigdy nim nie będę. E, jestem mocno przeciętny. E, czy jak to mówi słynny ostatnio hashtag za sprawą Leszka z kanału Prawie Pro, kanał, który serdecznie polecam. Jestem właśnie prawie pro. Zapewne kiedyś mogło ci się zdarzyć, że oglądałeś jakiś wyścig kolarski. Zapewne nie cały etap, bo może ci się wydawać to nudne, ale mogłeś widzieć jakąś kraksę. Może ci się wydawać, że wchodząc w świat kolarstwa nie zdarzy ci się wypadek, ale mylisz się. Wypadki zawsze się zdarzają. Nawet tobie, początkującemu kolarzowi. Przede wszystkim nam, początkującym kolarzom.
Musimy wiedzieć, że to nam samym najbardziej zależy na naszym bezpieczeństwie i nie każdy myśli tak samo o nas. Nie każdy myśli o nas, też uważa przede wszystkim na siebie. Dlatego wypadki się zdarzają. Musimy być bardzo czujni i bardzo ostrożni. Nie bez powodu zaczynam mój wywód od wypadków, ponieważ musisz wiedzieć, że kolarstwo to cholernie niebezpieczny sport. Ponieważ jak to słusznie zauważył kolarz grupy Lotto Soudal Tomasz Marczyński, gdy jeździmy na rowerze, nie chroni nas zbroja, a jedyne, nie, a jedynie kawałek aerodynamicznego styropianu na głowie. Dlatego zaczynam właśnie ten podcast o przesłania, od, od przesłania. Mianowicie zawsze pamiętaj o kasku, bo ten kawałek styropianu może uratować ci życie w najmniej spodziewanym momencie. I nieważne, czy jesteś kolarzem, czy po prostu jedziesz na rowerze z punktu A do punktu B. Zawsze pamiętaj o tym kasku. Lecz nie mówię tutaj o zagrożeniach w kolarstwie, tylko chcę wam tu powiedzieć o bólu i cierpieniu. Nie tylko fizycznym, ale przede wszystkim psychicznie. Psychicznym bólu. W karierze każdego z nas, kolarzy, e, przychodzi moment zawodów. Wydaje ci się, że przez te parę miesięcy przygotowywań masz nogi ze stali, a płuca pochłaniają tyle niezbędnego paliwa, czyli tlenu. Wydaje ci się, że te kilka miesięcy zrobiło z ciebie totalnego prosa i nikt nie jest w stanie ci podskoczyć. Możesz e, o tym nie wiedzieć, ale właśnie w tej chwili przychodzi decydujący moment twojej kariery kolarskiej. Twoja psychika musi przetrwać te zawody, ponieważ już za kilka chwil odniesiesz sromotną porażkę. Pierwsze zawody to zawsze sromotna porażka pod względem wyniku. A jeśli podniesiesz się potem i twoja psychika to przetrwa, odniesiesz największy sukces, ponieważ nie poddasz się. Nie ukrywajmy, pierwsze zawody to zawsze stres, pierwsze zawody to zawsze przegrana. Z samym sobą, bo wydawało ci się, że jesteś najsilniejszy, a jesteś najsłabszy. Pamiętaj, kilka miesięcy nie zrobi z ciebie prosa. Chociaż nie wiadomo, ile komów masz na, masz na strawie, to zawody to zupełnie inna bajka.
Moje pierwsze zawody też to była piękna bajka. Piękna pogoda. W Adamowicach był to cykl zawodów szosomania organizowanej przez Ż T C. No i zgadnijcie, które miejsce na sześćdziesięciu kolarzy zająłem. Dokładnie, sześćdziesiąte. Pierwszy raz miałem takie średnie tętno, chociaż ja mam zawsze wysokie tętno, to właśnie wtedy ten stres jeszcze podniósł je o parę jednostek, parę uderzeń na minutę. Po tych zawodach nie mogłem patrzeć na mojego treka przez tydzień. Naprawdę e, chciałem w tym momencie rzucić w kąt rower i najlepiej go sprzedać. Nie lubiłem się z tym rowerem przez następny tydzień, może nawet więcej. Ale nie poddałem się. E, po tym spotkałem ekipę takich największych harpaganów w okolicy i zacząłem z nimi trenować. O Jezu. I tu przechodzimy do kwestii. Kolarstwo to bardzo ciężkie treningi, po których nieraz nie będziesz chciał nic kompletnie robić. Będziesz chciał jak najszybciej pójść spać, ale spokojnie, nie zaśniesz wtedy, ponieważ ból nóg będzie tak niewyobrażalny, że po prostu nie będziesz w stanie zasnąć. Będziesz tylko leżał i cierpiał. No niestety, kolarstwo to sport jak każdy inny, gdzie treningi muszą być ciężkie, żeby cokolwiek odnieść. Ale kolarstwo jest takim sportem, że nawet może ci się wydawać najlżejszy trening, to zawsze nowe wyzwania i zawsze wielki trud musisz włożyć, żeby przejechać ten trening z jakąś rozsądną prędkością. Chociaż pamiętajmy, kolarstwo to nie tylko suma kilometrów, ale suma radości, które daje ci rower. Wiadomo, ktoś z was może powiedzieć, że pewnie wszyscy jeździmy na E P O. Niestety Lance Armstrong splamił ten sport przez afery dopingowe, przez tą aferę dopingową, jak to mówiło U C I, czyli Międzynarodowa Unia Kolarska, to największa mafia dopingowa, czyli właśnie mafia Armstronga. Ale prawda jest taka, że wszyscy się szprycowali wtedy. Wiadomo, nie chcę tutaj rozgrzeszyć Armstronga, aczkolwiek jego zwycięstwa w Tour de France, wieloletnie zwycięstwa rokroczne, moim zdaniem przyczyniły się też do wielu zwycięstw, zwycięstw osób chorych, które zaatakował jakikolwiek rak, przez osobę Lance'a Armstronga nie poddały się i wygrały najważniejszy wyścig, wyścig z chorobą. Także może ktoś taki jak Armstrong był potrzebny.
Kolejną sprawą są pieniądze na sprzęt. Wiadomo, e, nie musisz od razu e, zaczynać od karbonowych treków za trzydzieści czy pięćdziesiąt tysięcy, e, bo ja sam jeżdżę na aluminiowym treku Madone, Domane. Madonki to są piękne sprzęty, ale ja jeżdżę na aluminiowym treku Domane, Domane, e, czyli typowy rower szosowy Endurance. Mm. Nie jest to może najlżejszy rower, ale mm, jeżeli chcesz coś osiągnąć w tym sporcie, to wiedz, że musisz mieć dobry sprzęt. Musisz mieć bardzo dobry sprzęt. Ale jeżeli już będziesz na tym etapie swojej kariery, to zapewne będziesz miał wszelakie kontrakty i umowy sponsors- sponsorskie, więc nie będzie to bardzo duży problem, aby mieć najlepszy sprzęt. Nie zaczynaj, pamiętaj, nie zaczynaj od karbonowego treka czy jakiegokolwiek karbonowego roweru. Może ci się to nie spodobać. Może bardziej ciągnie cię do kolarstwa górskiego czy M T B. Po prostu kup sobie rower i rusz się. Ponieważ jak to kiedyś powiedział pewien człowiek, komputer jest dla naszego umysłu właśnie jak rower, ponieważ rower daje nam wolność. O ironio, tą osobą był Steve Jobs, pewnie dlatego też go tutaj cytuję. Ale tak, rower daje ci wolność. Podsumowując, rower to setki litrów wylanego potu, łez, wypowiedzianych bluźnierstw i kilka dni bezsilności, w których będziesz chciał się poddać. Ale pamiętaj, kolarstwo to przede wszystkim emocje. Wielkie emocje. Nie bój się trenować z mocniejszymi, bo to przynosi największe efekty. Sprawia największą frajdę. Kiedy po treningu tylko prosisz, aby ktoś ci podał miskę, bo zaraz wymiotujesz. Takie treningi są najlepsze. Nie bój się jeździć na zawody, bo to najlepszy trening, nie tylko dla nóg, ale głównie dla twojej głowy. Nie poddawaj się, bo po porażkach ból jest tymczasowy, a skutki rezygnacji będą wieczne.
Czasem będziesz musiał zmusić się do nieludzkiego wysiłku. Ale to jest piękne, bo będziesz mógł właśnie wzmocnić swoją psychikę. Dzięki rowerowi będziesz mógł odciąć się od wszystkich twoich problemów, ponieważ jesteś ty, wtedy tylko ty, rower, droga i ewentualnie twoja ulubiona muzyka. Możesz wówczas wszystko ułożyć w swojej głowie, zresetować się i przede wszystkim konkluzja. E, za to, dlaczego ja kocham ten sport, kocham rowery. E, wiele razy podczas jazdy na rowerze natrafisz na mur. Mur w swojej głowie oraz barierę fizyczną. Wiele razy nie będziesz w stanie przebić tego muru, przeskoczyć tej bariery. Przegrasz tą walkę. Ale czasem nadchodzi taki dzień. Dzień, w którym będziesz mógł wszystko. Przebijesz ten mur i osiągniesz swój wielki mentalny sukces. Przesuniesz swoją granicę o kolejne parę stopni. A jeśli przy okazji wygrasz jakieś zawody, to chyba warto spróbować. Rób swoje, bo inni i tak pewnie będą cię krytykować za to, co robisz, będą się śmiać, że jeździsz na rowerze. Eee, ale to jest piękne. Możesz się dziwić, że taki rower, taki głupi i może się wydawać monotonny sport, może dać ci tak wiele. Ale uwierz mi, jeśli już w to wejdziesz, to możesz być pewny, że pokochasz to i będzie to ważny punkt twojego życia. Kolarstwo to według mnie najpiękniejszy sport. Najbardziej niemonotonny. Tam naprawdę wiele się dzieje. I wielki szacunek dla tych kolarzy, którzy jeżdżą etapy po dwieście kilometrów, Tour de France przez dwadzieścia jeden dni się ścigają. To jest coś pięknego. Nadludzkie siły trzeba w to włożyć, aby coś osiągnąć. Na koniec pamiętajcie, pamiętaj, nie poddawaj się, bo jesteś świetnym człowiekiem. I nie bój się myśleć inaczej niż mówią to schematy. Pamiętaj, think different i idź do przodu, aby za kilka lat mógł spojrzeć na siebie z perspektywy: wow, zrobiłem to, osiągnąłem swoje marzenia, jestem w tym momencie swojego życia, w którym zawsze chciałem być. Pamiętaj, think different. Dziękuję za to, że wysłuchałeś ten podcast, dotrwałeś do tego momentu. Wiadomo, nie powiedziałem tutaj wszelakich ważnych pewnie kwestii, ale może jeszcze kiedyś coś dodam do tego.
Jeszcze raz dziękuję. Do widzenia. Dobranoc, zależnie od której porze tego słuchasz. Wszystkiego dobrego. Cześć.